Jest sobota, 5 marca. Rozpoczynając to rozważanie, postaraj się swoje myśli i uczucia skierować ku Bogu. Oddaj Mu to, co aktualnie przeżywasz i pozwól Mu stać się towarzyszem Twojej dzisiejszej podróży w głąb siebie. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego na komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i z nim poszedł. Potem Lewi wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu, a był spory tłum celników oraz innych ludzi, którzy zasiadali z nimi do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni ich w piśmie, mówiąc do jego uczniów: Dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: Nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia się sprawiedliwych, lecz grzeszników.
Niewątpliwie Lewi już wcześniej słyszał o Jezusie. Tak jak Jezus doskonale znał Lewiego, zanim się spotkali. Moment, w którym padają słowa Jezusa: pójdź za mną, i kiedy celnik zostawia wszystko i idzie za nim, nie jest przypadkowy. Został przewidziany w planie Stwórcy.
Spróbuj przypomnieć sobie moment Twojego spotkania z Jezusem, doświadczenia Go. Jakie uczucia towarzyszą Ci na wspomnienie o tym wydarzeniu? W domu Lewiego musiało zrobić się gwarno, gdy wszyscy zasiedli do stołu. Reakcje faryzeuszy wskazują na to, że nie spodobało im się takie spotkanie. Czasami trudno jest przyjąć, że ktoś, kto żył w określony sposób, nagle zmienia swój styl i nawraca się. Zastanów się, jak reagujesz na próby nawrócenia się twoich bliskich? Czy potrafisz cieszyć się z nich szczerze? Czy raczej twoja uwaga skupiona jest na potknięciach? Jezus w tym fragmencie Ewangelii wprost mówi, że adresatami Jego misji na ziemi są grzesznicy. Jak wielką biedą faryzeuszy jest to, że nie odnajdują się w tej grupie. A ty, w którym obszarze swojego życia potrzebujesz lekarza duszy i ciała, Jezusa? Jakiej pomocy potrzebujesz od Niego? Spróbuj nazwać konkretnie swoje potrzeby.
Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego na komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i z nim poszedł. Potem Lewi wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu, a był spory tłum celników oraz innych ludzi, którzy zasiadali z nimi do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni ich w piśmie, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia się sprawiedliwych, lecz grzeszników.
Kończąc to spotkanie ze Słowem, opowiedz Jezusowi, co najmocniej poruszyło Cię w tym rozważaniu. Rozmawiaj z Nim swobodnie i szczerze, jak z najlepszym przyjacielem.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.